Dzień dobry. Tu mówi babcia Halinka. Nagranie, które teraz przedstawię, skierowane do mojej kochanej wnuczki z Ameryki, Nelinki Wojdarskiej, chociaż w Ameryce mówi się na ciebie Wojdarski. Kochana Nelinko, dzisiaj jest 12 sierpnia 2011 roku i jutro są urodziny twojej cioci chrzestnej Agnieszki. Agnieszka jutro kończy 40 lat. My z dziadkiem jesteśmy w domu, czekamy na przyjazd Gosi i Karola. Zaprosiliśmy trochę gości na niedzielę, bo Agnieszka ma tam swoje sprawy i towarzystwo, imprezy. No może kiedyś tam się spotkamy i też uczcimy jej 40. urodziny. Chociaż ty jeszcze tego tak nie rozumiesz do końca, co znaczy mieć 40 lat, bo ty masz dopiero 4 latka, a ciocia Gosia, o to dziadek sobie chodzi, ciocia Gosia, ciocia Agnieszka jutro będzie miała lat 40. Babcia chciała ci coś przeczytać. Kochana, wiem, że nieraz się boisz burzy, że były ostatnio burze u was w Chicago i ty z tatusiem jeździłaś samochodem i się tak bardzo bałaś. I babci się to skojarzyło z takim pięknym utworem Adama Mickiewicza, poety, którego nie znasz, bo nie możesz go znać. Nazywał się pan Adam Mickiewicz, żył dawno, dawno, dawno temu, za górami, za lasami, ale on mieszkał na Litwie, tam gdzie skąd pochodzi twojej babci Halinki babcia, czyli twoja prababcia i praprababcia, tam mieszkali, żyli kiedyś w takiej miejscowości, która się nazywało Wilno i tam też mieszkał Adam Mickiewicz, bo uczył się na studiach i napisał kiedyś, też się bał bardzo burzy, i napisał kiedyś taką piękną książkę, która się nazywała Pan Tadeusz i w tej książce opisał burzę. Jeśli pozwolisz, nie wiem, czy się będzie podobać, czy nie, babcia przeczyta ci opis burzy, jak czasami się będziesz miała czas i położysz się na trawce takiej pięknej, która jest u was przed domem i popatrzysz w chmurki, to nazwij te chmurki obłokami i zobacz, jak one wyglądają. Babcia teraz czyta. Owe obłoki ranne, zraz rozpierzchnione jak czarne ptaki, lecą każdy w wyższą nieba stronę. Coraz się zgromadziły, ledwie słońce zbiegło z południa, już ich stado pół niebios obległo ogromną chmurą. Wiatr ich pędził coraz chyżej, chmura coraz gęstniała, zwierzała się niżej, aż jedną stroną na wpół niebios odarta, ku ziemi wychylona wszerz rozpotarta, jak wielki żagiel, biorąc wszystkie wiatry w siebie, od południa na zachód leciała po niebie. I była chwila ciszy. I powietrze stało głuche, milczące, jakby z trwogi oniemiało. I łany zbóż, co wprzódy, kładąc się na ziemi i znowu w górę, trzęsąc kłosami złotymi, Wrzały jak fale, teraz stoją nieruchome i poglądają w niebo najeżywszy słomy. I zielone przy drogach wierzby i topole, co pierwe jako płacz i przy grobowym stole biły czołem, długimi kręciły ramiony, rozpuszczając na wiatry warkocz posrebrzony. Teraz jak martwe z wyrazem niemej żałoby stoją na kształt posągów sybiliskiej noby. No wszystkiego już nie będę czytać, bo to trochę jest za trudne, ale jak jest burza, to co się wtedy dzieje? Bydło, to wiesz, takie różne zwierzęta. Zwykle do domu powracać leniwe, teraz zbiega się tłumnie, pasterzy nie czeka i opuszczając trawę do domu ucieka, buchaj racicą ziemię kopie, orze rogiem i całą strzodę straszy łyczeniem złowrogiem. Krowa coraz ku niebu wznosi wielkie oko, usta z dziwu otwiera i wzdycha głęboko, a wieprz, czyli prosiaczek, marudzi w tyle, dąsa się i zgrzyta i snopy zboża kradnie i na zapas chwyta. Ptactwo skryło się w strzechy, pod strzechy w głąb trawy, tylko wrony stradami obstąpiwszy stawy, przechadzają się ku sobie poważnymi kroki, czarne oczy kierują ku czarnymi obłoki. Na zachód jeszcze ziemia słońcem ozłocona świeciła się ponuro, żółtawo-czerwona. Nagle wichry zwarły się, porwały się w poły, borykają się, kręcą świszczącymi koły, krążą po stawach, mącą do dna wody w stawach, wpadli na łąki, świszczą po łozach i trawach, pryskają łuz gałęzie, trecą traw przekosy, na wiatr, jako garściami wyrywane włosy, zmieszane z kędziorami snopów, wiatry wyją, upadają się na rolę, tarzają się, ryją, rwą skiby, robią otwór wichrowi trzeciemu, który wdarł się z roli jak słup czarnoziemu. Wznosi się jak ruchoma piramida toczy, łbem grunt wiersi, z nóg piasek sypie gwiazdom w oczy, co krok wszerz wzdyma się, roztwiera ku górze i ogromną swą trąbą otrębuje burzę, aż z całym tym chaosem wody i kurzawy, słomy, liścia, gałęzi, wydartej murawy, wichry w las uderzyły i po głębiach puszczy ryknęły jak niedźwiedzie, a już deszcz pluszczy, jak z sita w gęstych kroplach. Wtem rykły pioruny, krople zlały się razem. To jak proste struny długim warkoczem wiążą niebiosa do ziemi, to jak z wiader buchają warstwami całymi, już zakryły się całkiem niebiosa i ziemia, noc jest burzą od nocy czarniejszą zaciemnia. Czasem widnokrąg pęka i od końca do końca anioł burzy na kształt Niezmiennego słońca rozświeci twarz i znowu okryty całunem uciekł w niebo i drzwi chmur zatrzasnął piorunem. To babci najlepszy fragment. Znowu wzmaga się burza, ulewa nawalna i ciemność gruba, gęsta, prawie dotykalna. Znowu deszcz ciszej szumi, grom na chwilę uśnie, znowu wzbudzi się, ryknie i znów wodą chluśnie. Aż się uspokoiło wszystko, tylko drzewa szumią około domu i szemrze ulewa. Przeżyłaś to, Nelinko, prawda? Taką ulewę, taką burzę niezwykłą i będziesz ją na pewno pamiętać. Takim językiem zwykłym to mówimy inaczej, że jest burza, że deszcz pada. Jak byłaś u nas, to znów taki grad padał z nieba. No u nas dzisiaj nie ma gradu, nie ma burzy, tylko tak jest troszeczkę cieplej. A wczoraj było zimno, deszcz, byle jak. No podobno ma być jutro troszkę cieplej i pojutrze zobaczymy. Bardzo Cię kocham, Nelineczko kochana, i dziadek też mówi, że Cię kocha i pozdrawiamy Cię, całujemy i babcia Ci przesyła fragment burzy z Pana Tadeusza. Całujemy z dalekiej Polski, pozdrawiamy naszą kochaną wnuczkę i bardzo Ci dziękuję za przepiękny rysunek, który przykleiłam do boazeli, na niego patrzę i tam ładnie narysowałaś całą swoją rodzinkę i napisałaś, że kochasz babcię. Ja Cię też bardzo, bardzo kocham i całuję Ciebie, i Czarlinka, i mamę, i tatę. Pa, kochana Nelineczko, pa, bye.